Siema. Witam. Noc była wilgotna, zimna. Trzeba było się ubrać. A teraz będziemy czekać, aż namiot wyschnie. Ze względu na to, że e, tropik zewnętrzny, ta plandeka jest mokra, a w środku jest fajnie sucho. Ciepło mnie obudziło, bo byłem ciepło ubrany. Jesteśmy ustawieni. Już jest gorąco, jestem cały mokry. Przez dzień niestety w namiotach się nie da wytrzymać, jest po prostu e, gorąc, sauna, nie da się wytrzymać. Witam Was w kolejnym odcinku, gdzie zajmiemy się e, gadżetami, które posiadam, których używam tak na co dzień, żeby sobie ugotować, w czym ugotować, e, do czego chować różne rzeczy, e, jak sobie radzę w takich sytuacjach e, z tym sprzętem, e, czy jest potrzebny. Ja akurat mam sprzęt, którego używam i jestem z niego zadowolony. Zbierałem go dość długo, no bo to jednak niektóre rzeczy były kosztowne, bo to była nowość na rynku, a teraz już na temu to za grosze można teraz kupić. No, ja to kupowałem jeszcze na Allegro i w jakichś sklepach takich e, e, Army Shop i tak dalej. Dobra, e, przejdźmy do omówienia rzeczy, które e, nazywam e, kuchennymi. Dobra, przejdźmy do e, no, pierwszej rzeczy, która jest z, z brzegu, to taki durszlak rozkładany. Bardzo przydatna sprawa, żeby tam sobie odcedzić ziemniaki, makaron, warzywa umyć, czy owoce, coś odcedzić. No to to jest przydatne bardzo. <clears throat> Łatwo się myje, także fajna sprawa. Druga sprawa to są przyprawy. Noszę je zawsze ze sobą, żebym miał po prostu możliwość doprawienia sobie jedzenia. Także no, to myślę, że to wszystko. Nie będę ich opisywał, bo to nie ma sensu. Worki na brudną bieliznę, brudne ubrania. No to może nie będziemy tego omawiać. Kolejna rzecz to jest piła ręczna, taka e, dziwna. Szczerze, nie używałem jeszcze tego. Nie będę ukrywał, ale e, wygląda na dość solidne. Także myślę, że tam na kilka razy można sobie tego użyć. Przypuszczam, że to się szybko stępi, ale coś uciąć, jakąś gałąź czy coś, czy, czy pociąć drewno do, do ognicha, no to akurat, akurat ja w przypadku drewna używam klasycznej, ostrej siekierki, którą mam w tym zestawie i yy, tym rąbię drzewo. No ja mam taki grill, który jest yy, w kształcie yy, w kształcie walizki, można ją złożyć. Jak widzicie, było, było gotowane. Uzdatniałem wodę. Dobra, przejdźmy do następnej rzeczy. No to klapsążki do obracania, do chwytania. Fajny, fajny zestaw miseczek, które się składają, tak jak durszlak. Przydatna rzecz, można coś z tego zjeść, schować coś do, do jedzenia, zamknąć i schować do turystycznej lodówki. Mam takich trzy, było w zestawie. To szczerze powiedziawszy za grosze kupiłem. Nie jestem zadowolony.
Także wygodnie się je myje i, i e, spełniają swoją funkcję, jeżeli chodzi o jedzenie. Oczywiście taka szmatka do podnoszenia czegoś gorącego, szmatka do wycierania rąk, taka zwykła, zwyczajna, taka za grosze, w taniej odzieży kupiona. Mam zestaw do gotowania. Jak widzieliście wcześniej, garnek stał na grillu, w którym gotuję sobie jedzenie. W którym gotuję sobie jedzenie. No i taka patelka też do, do smażenia. Naleśniki, cebulkę podsmażyć, kawałek mięska. No i do tego jeszcze dodane były takie dwie miseczki. Ja ich nie używam do jedzenia, ja ich używam raczej do, na przykład jak kroję cebulkę, pomidora, ogórka, no to daję sobie do każdego z osobna, żeby, żeby na przykład zjeść sobie osobno ogórka, zjeść sobie, zjeść sobie osobno pomidora, albo po prostu przygotowując jedzenie, mm, daję do tego sobie jakieś rzeczy, na przykład cebulkę, no i jak masło się roztopi na patelni, wrzucam sobie cebulkę, no i później jeszcze wrzucam sobie jakieś kawałki mięsa. To. No i jest taka chochelka, która jest konkretna, to się wydaje, że to, to jest takie malutkie, ale spełnia swoją funkcję e, i naprawdę tym <laughs> można konkretną chochlę nabrać jedzenia. No i tamta, tamten garneczek akurat jest teraz osmolony, ale nie ma co się przejmować, bać, bo fajnie się z tego zmywa. Widziałem, że większość survivalistów i bushcraftowców bardzo często używa właśnie tego zestawu, tylko mają jeszcze dodatkowo czajniczek. Ja akurat czajniczka nie miałem. No i do tego był dodany taki, takie etui, w którym to się wszystko mieści. Posiadam taki pięciolitrowy baniak. Ta pompka za dwie dałem coś koło pięćdziesiąt złotych. Strasznie drogie są te, te pompki, ale spełnia swoją funkcję i jak się naciska, to woda leci. Można sobie spokojnie, spokojnie nalać wodę. E, może normalnie leci woda. Tutaj mamy gazóweczkę, na której też czasami gotuję. Znaczy, no w większości gotuję na tej. Na grillu wtedy, kiedy robię jakieś mięsko z grilla, no to wtedy też nie, nie rozkładam, szkoda mi gazu, wolę na, na węglu, na drewnie sobie to e, usmażyć i położyć garnek i ugotować sobie zupę, czy tam jakieś jedzonko. Tak wygląda ta gazówka. Ona już ma swoje e, przeżyte. Nagotowała dużo mi na wyjazdach szlakiem Orlich Gniazd i na, na Śląsku. Do tego są kartusze takie gazu.
Momencik, tylko zobaczę, czy jest zamknięte. Dobra. Po prostu się nakłada kartusz i można bez problemu. Akurat już chyba iskrownik nie działa, ale to nie szkodzi, bo jest zapalniczka. Także działa, można bez problemu sobie położyć garnek, ugotować coś. Działa, spełnia swoją funkcję. Jestem mega zadowolony. Co prawda już <laughs> troszeczkę przeszła, ale mało miejsca zajmuje w moim zestawie. Ugotować się da. Posiadam jeszcze drugą, jakbym chciał dwie rzeczy naraz gotować. Dobra, przejdźmy dalej. <clears throat> Mam jeszcze taką, taki świder. To jest przydatne bardziej w sytuacji skrajnej, kiedy to jest w sumie wiertło, w którym wierci się w, w pieńku z jednej z góry i z drugiej strony z boku e, dziury. Rozpala się w środku ognisko i można na górze tego e, kawałka drewna po prostu gotować na takim ognisku. Ja tego jeszcze nie używałem, bo nie mam takiej potrzeby, ale lepiej mieć niż nie mieć. Mam jeszcze ręczną piłę rozkładaną, e, która całkiem, szczerze powiedziawszy, dobrze tnie. To jest chińska e, podróbka oryginalnej takiej piły mocnej, silnej i ostrej, ale to też daje radę i spełniło swoją funkcję już wielokrotnie. No i przejdziemy dalej. No i oczywiście łopat. Zawsze mam przy sobie multivitaminę, kalcjum i magnez. Kalcjum no to przeważnie jak jakiś robal mnie ugryzie, czy, czy, czy jakiś, jakaś alergia od ugryzienia mi wyjdzie, no to bardzo przydatne to jest. Zestaw, który chyba no, było kpiną, bo byłem w Tychach i w sklepie kup-, robiłem zakupy, zobaczyłem taki zestaw, wziąłem sobie go, babka kasuje i mówi, że sześćdziesiąt złotych. Ja popatrzyłem się ze zdziwieniem i pytam się, jak to? A, bo to jest taki zestaw, który dostaje się za darmo, jak się tam jakieś punkty zbiera i jakąś ilość zakupów zrobi, to to się dostaje za darmo i że jest do wyboru. A jeżeli chce się to kupić, to to jest strasznie drogie. Ale spełnia swoją funkcję, jest tu łyżka, widelec i nóż. Oczywiście pieprz, młynek z pieprzem, młynek z solą. Nawet jeszcze nie otwarty, bo jeden zużyłem na wyjazdach. Eee, herbatka, żeby było co pić. Eee, kostki rosołowe. Eee, są e, Wołowe, drobiowe i warzywne. Tu mam dziurawiec, jakby mnie brzuch bolał albo coś z jelitami było nie tak, albo żołądkiem. A tu mam szałwię, jakby jakiś ząb mnie coś bolał, no to żeby sobie przepłukać. I dwa kubki rozkładane, tak jak ten zestaw tych misek. Też spełnia swoją funkcję. Zauważyłem, że jeden jest szczelny, jak się go obróci, to jest szczelny, a drugi niestety nie, ale nie przeszkadza mi to, bo herbatę czy tam kawkę można z tego bez problemu wypić. <clears throat> I takie kubki mało zajmują miejsca, fajna sprawa. No i oczywiście oliwa z oliwek, żeby było na czym smażyć i czym polać warzywka w surówce. Drugie pudełko. Mam tutaj ala kuchenne do mycia. No, mam tu świeczki akurat wsadzone, bo czasami prądu braknie, czy, czy chce się rozpalić ognisko, no to taka świeczka to fajnie rozpala. E, oczywiście gąbeczka e, twarda, gąbeczka zwykła do mycia, mokre chusteczki, e, stojaczek drewniany na jajko, Ludwik do mycia naczyń, e, płyn do kąpieli, e, obieraczka moja ulubiona, która już przeżyła ze mną. Oh, ho, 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 ho. E, oczywiście nożyk do, do obierania, do krojenia. Krem z filtrem pięćdziesiąt, jakby było mocne słońce, żeby, żeby mnie nie spaliło. Krem taki na ugryzienia e, komarów, kleszczy, jakichś much, pszczół czy czegoś, czy os, no żeby złagodziło działanie jadu czy, czy opuchlizny. Tu mam bardzo stary e, taki scyzoryk, w którym jest widelczyk. E, mam to po dziadku. Jest tutaj widelec, otwieracz do konserw, no i otwieracz do butelek. No i nóż, ale szczerze powiedziawszy, dobry jest do ogniska, do pokrojenia jakiegoś mięcha, ale no spełnia swoją funkcję, jest ostry, tylko że niby jest nierdzewką, a no rdzewieje. No to jest kolejna myjka, taka metalowa. Do golenia maszynka. I jeżeli chodzi o to, to już wszystko z tego zestawu, jeżeli chodzi o gadżety. No i oczywiście nie lubię śmiecić, więc mam zawsze przy sobie worki na śmieci, żeby po prostu nie syfić. No.